Duży może więcej. Razem możemy więcej zrobić dla tej gminy. A więcej zrobimy przy zgodzie i przy współpracy. I o to proszę Państwa, naprawdę.
Bądźmy razem! Bądźmy razem! Bądźmy razem! Bądźmy razem!
Nasza gmina potrzebuje teraz spokoju i wspólnej pracy. Nie idąc na referendum, również dokonujemy demokratycznego wyboru.
Burmistrza! Popieramy burmistrza! Popieramy burmistrza! Popieramy burmistrza!
To z naszymi głosami. Przecież półtorej roku temu żeśmy głosowali. Na kogo ja głosowałem? Na sołtysa? Na burmistrza głosowałem.
Proszę Państwa, nawet nie znamy kandydata na nowego burmistrza, po pierwsze. Po drugie, będą dodatkowe wydatki i pieniądze. Po trzecie, nowy kandydat, nowy burmistrz przywiezie co? Walizkę pieniędzy i wyłoży na stół do Supraśla, dla Grabówki.
Nie idę na referendum i zamierzam skorzystać z tego mojego prawa demokratycznego, tak jak tutaj na tablicy piszę. Po prostu. Za 2 lata niecałe będą wybory i wtedy będę jeszcze raz wybierała burmistrza, a nie teraz. Niepotrzebne są te wydatki i zastój w naszej gminie.
Bądźmy tą jedną rodziną.
Odrzućcie tą nienawiść, zemsty jakiejś tutaj.
Panie Karpowicz, ja ze swojej dzielnicy mówię zgodę.
Tak jest,
Ale mi chodzi o to, żeby się nie
Róbmy zgodę, naprawdę. Róbmy zgodę. Dla zgody powinniśmy się tutaj spierać.
Idzie pan na referendum 24 Dlaczego?
Nie, nie idę. Radzę, żeby nikt nie szedł.